A co, Darek, byś powiedział na temat ten, rekolekcji letnich? <laughs>
Może ja się nie będę wypowiadał. To trzeba przeżyć.
Tak jak to świeżość tej trawy, której nie czujecie oczywiście. Tak trzeba to przeżyć, nie?
Jo, jak świeżość tej spalonej trawy.
Gotowy? Już. Dobry. Pantarei, wszystko płynie. My także na rekolekcjach podejmujemy wątki filozoficzne, nie tylko religijne. Tutaj Darka mam obok siebie. Darek, powiedz, jaki nam przygotowałeś konspekt na K S M, czyli temat jednego z dni.
Temat oczywiście mam wzór szczerej przyjaźni i niestrudzona w posłudze bliźnim.
Oczywiście.
Oczywiście temat nie był łatwy, bo trzeba było
O, tak, tak.
trzeba było oczywiście dobrać tutaj Karolinę Koskównę jako ten wzór yy, przyjaźni. Przyjaźni takiej, która sprowadza się do miłości do drugiego człowieka, ale też odwzorować tutaj właśnie pomoc drugiemu człowiekowi.
No, zanim doszliśmy do tego tematu, jak już powiedziałem, sięgnęliśmy aż do starożytnych myślicieli, którzy na ten temat się wypowiadali, bo przyjaźń to jest taki temat, który zawsze nurtował człowieka, zawsze go jakoś yy, popychał do refleksji.
Temat przyjaźni jest bardzo szerokim tematem. Ja tutaj spróbowałem się zawęzić do tej przyjaźni y, takiej czystej, prostej, wypływającej prosto z serca.
Właśnie taka jak ta przyroda. Można spojrzeć. Ja, ja kiedyś wymyśliłem takie coś, że przyjaźń to jest zjawisko rzadko występujące w przyrodzie. No, trzeba to powiedzieć sobie szczerze, że zanim ktoś będzie przyjacielem, to musi przejść wiele prób, ale też to jest takie miejsce, które jak się odkryje, trzeba ciągle do niego wracać. Trzeba ciągle jakby te ścieżki przecierać, żeby nie zagubić go. Na przykład zejdziemy w jakieś piękne miejsce, polane, no po latach jak się zmieni pora roku, już możemy nie wiedzieć, gdzie to jest. Dlatego o przyjaźń trzeba dbać. Więcej na ten temat możecie się dowiedzieć tylko w jeden sposób. A jaki?
Oczywiście przyjeżdżając na rekolekcje.
Tak, K S M, jesteśmy z wami.
Ty, Dominik, co ty robisz? Uczę się! Weź to zostaw, chłopie! Dawaj, na rekolekcje, młodzi ludzie czekają. Chodź.
Ech, tutaj Darek jedzie na rekolekcję, ja to jestem w ekipie przygotowawczej. Co myślisz w ogóle o takim K S M? Z czym ci się kojarzy te trzy litery?
K S M. Koledzy mówią, że jest to Katolicka Spółka Maryjna, ale wydaje mi się, że jest to Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży.
<laughs> A, czy myślisz, że my jeszcze pasujemy do młodzieży, żeby wiesz, tam jechać i tak nie podpaść, nie?
No myślę, że tak, bo jednak jak na razie to mam chyba dwadzieścia jeden lat. Może niektórym wydaje się, że jest to dużo, ale czuję się bardzo młody.
Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że swego Syna posłał z niebios Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc zmarł za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winę wszystkich nas. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Uwierz w Jezusa, przecież On za ciebie umarł i z miłości do nas przyszedł z nieba na ten świat.
Action!
Kto pierwszy szedł przed siebie, kto pierwszy cel wyznaczył, kto pierwszy w nas rozpoznał, kto wrogów, kto przyjaciół, kto pierwszy sławę wszelką i włości swe miał za nic, a kto nie umiał zasnąć i nie wymyślił granic, kto pierwszy w noc bezsenną wymyślił wielką armię, kto został bohaterem, kto żył i umarł marnie, kto pierwszy został panem, kto pierwszy został sługą, kto musiał wstawać wcześnie, a kto mógł spać za długo, stając zapatrzeni w obłoki i w niebo, zapatrzeni w tańcu, zapatrzeni w siebie, wciąż niepewni siebie, siebie niewiadomi. Pytać wciąż będziemy, pytać po kryjomu, kto pierwszy szedł przed siebie, kto pierwszy cel wyznaczył, kto pierwszy w nas rozpoznał, kto wrogów, kto przyjaciół, kto pierwszy sławę wszelką i włości swe miał za nic, a kto nie umiał zasnąć, nim nie wymyślił granic, kto pierwszy był fakirem, kto pierwszy astrologiem, kto pierwszy został królem, a kto chciał zostać Bogiem, kto z gwiazdą zbioru Wega, patrząc na ziemię zgadnie, kto pierwszy był człowiekiem, kto będzie nim ostatni, stając zapatrzeni w obłoki i w niebo, zapatrzeni w tańcu, zapatrzeni w siebie, wciąż niepewni siebie, siebie niewiadomi, pytać wciąż będziemy, pytać po kryjomu.
Prezes, ja.
A, jeszcze jeden, a!
Kolejny.
A, jeszcze jeden.
Wakacje tuż, tuż, słoneczko nad nami.